Stało się. W naszych domach w końcu pojawiła się piąta gra z serii Elder Scrolls, a mowa to oczywiście o Skyrim. Oczekiwania były ogromne, momentami porównywalne nawet z tymi, którymi darzą fani nadchodzące nowe Diablo. W każdej serii gry najlepszym atutem była nieliniowość, fabuła i system rozwoju postaci. A począwszy od Morrowind, niesamowity klimat. Oblivion podzielił nieco fanów. Początkowo miał same bugi, fabuła nie wciągała, ale z kolejnymi patchami i dodatkami urósł siłę, w końcu miał potencjał. Co można powiedzieć zatem o Skyrim? To, że warto było czekać. Tym razem, jak sama nazwa mówi, poznajemy krainę Nordów, ludów północy, zamieszkujący land o nazwie Skyrim, który rozbity jest wojną domową pomiędzy Legionem Cesarskim a Gromowładnymi. Mapa świata jak zwykle jest ogromna. Liczne miejscowości rozłożone w różnych miejscach oddzielone są lasami, bagnami, górami, rzekami oraz naprawdę niezmierzoną ilością jaskiń, grobowców oraz pomniejszych lokacji, które dostarczają nam albo questy poboczne, albo miejsce do tak zwanej zabawy i szlifowania naszych umiejętności. Może to zasługa chłodnej pogody za oknem i listopadowej aury, ale wędrując w stronę szczytu góry, po jakimś czasie zawsze złapie nas śnieżyca i wicher, a drzewa i droga pokryte będą śniegiem, co potrafiło wywołać uczucie mrozu na moim ciele. Prawda jest też taka, że pomogła w tym grafika, która jest wręcz śliczna, zwłaszcza jak na grę R P G, gdzie przecież taka rzecz jak wygląd wizualny powinna być sprawą drugorzędną. Sterowanie i gameplay nie uległ tak bardzo zmianie. Fani serii poczują się jak w domu. Dodane zostały tylko niektóre czary i możliwości rozwoju postaci, w tym krzyki, czyli smocze czary, które mogą posiąść tylko i wyłącznie smocze dzieci. Są efektowne i ciekawe, a sam pomysł fabularny z motywem smoków i smoczych dzieci wydaje się być trafiony w sedno, dzięki czemu czujemy misję, którą wykonujemy, co wcale nie musimy. Przynajmniej nie musimy się spieszyć. Jeśli nie chcemy wykonywać głównych questów, otwarty jak nigdzie indziej świat czeka na nas ogromną ilością zadań pobocznych, misji, lokacji i zakamarków. Rozwój postaci złodziejaszka daje dodatkową przyjemność z gry. Po jakimś czasie rozwoju można posiąść nawet umiejętność kradzieży rzeczy, które są obecnie noszone przez nasze ofiary. A ukraść można dosłownie wszystko. Wchodząc do karczmy, na stołach będą nie tylko kufle, ale też łyżki, dzbany, ser, szynka, sztućce, czasami jakaś książka, może czyjś sztylet wbity w stół.
Błysnęła żelazem, pancerzem zgrzytnęła i było po walce, ledwie się zaczęła. I przestał nasz Ragnar czuć się jak panisko, gdy łeb jego z hukiem upadł na klepisko.
Za co między innymi kochaliśmy grę Gothic? A za to, że mogliśmy kombinować nad rozwiązaniem danego problemu, czy zabiciem kogoś, czy odszukaniem jakiejś lokacji. W Skyrim jest to widocznie znacznie bardziej. Można się zakradać, wspinać i atakować z ukrycia. Można atakować na raty. Tutaj należy się spieszyć, gdyż życie nasze, jak i przeciwnika, odnawia się z daną prędkością. Można zboczyć z trasy i przejść do danego miejsca przez szczyt góry albo przez podziemne jaskinie, tudzież lasy. To jest coś, co daje ogromną frajdę z gry nie tylko w dziełach R P G. Są też mniejsze przyjemności, takie jak znalezienie sobie żony czy męża, albo kupienie własnej posiadłości. Ale po co, skoro możemy zabijać smoki? Tak odnośnie samej fabuły, można powiedzieć tylko tyle, że smoki albo coś, co je ożywia i nasyła, będzie naszym głównym celem. Żeby uniknąć spoilerów, wspomnę tylko o początku gry. Jesteśmy niesłusznie oskarżeni i postawieni przed wyrokiem ścięcia głowy. Jednak gdy nadchodzi nasza kolej i kat już układa naszą głowę tak, byśmy mogli podziwiać leżącą w koszu twarzyczkę naszego poprzednika, nagle kątem oka dostrzegamy, tak, dokładnie, smoka. Smok atakuje miasto, a my jakimś cudem uciekamy. No i zaczyna się nasza podróż i odkrywanie tajemnic. Gra zatem nie tylko wciąga fabularnie, ale daje też setki możliwości rozwoju i ścieżek dla postaci. Nieliniowość w tej grze objawia się nie poprzez naście rozwinięć i rozwiązań podejmowania decyzji kształtujących fabułę, a poprzez ogromny świat i rozwój własnego bohatera. Której opcja jest lepsza? To już zależy od gracza. Grafika jest śliczna, a gameplay klasyczny. Szczegółowość świata oraz miast lokacji mile zaskakuje. Kiedy dostałem Obliviona wersję premierową do ręki, szczerze ubawiła mnie początkowa ilość bugów. Być może miałem pecha, że na nie trafiłem, bo przecież wcale nie musiałem, ale przez piętnaście minut naliczyłem ich prawie dziesięć, niektóre dosyć mocne. Skyrim bugów ma mało, ale jeśli są, to nie rażą. Nie natrafiliśmy na buga, który psuł questa, jak to było w Gothic Zmierzch Programistów albo Dragon Age dwa, ani na wielkie dziury w teksturach. Jedynym minusem jest to, że niektóre questy czy pomniejsze zadania związane z główną fabułą da się rozwiązać tylko w jeden określony sposób i tak jak powiedziano, mimo iż logika sugeruje, że można było to zrobić inaczej. Cóż, są to pomniejsze przypadki i nie przeszkadzają tak naprawdę w grze.
Hrongar, nie bądź taki surowy dla Avenicziego.
Oczywiście nie chciałem nikogo urazić.
Nie rozumiem, czego mogą od niej chcieć siwobrodzi.
To sprawa Siwobrodych, nie nasza.
Gra dostaje za to ocenę dziewięć i pół na dziesięć. Czemu dziewięć i pół? Z tego co powiedziałem, można by wywnioskować, że to niemal ideał gry. Obiecałem, że odejmę ocenę za Steama na Młot Moradina. Miałem dosyć Skyrima, zanim w niego zagrałem przez tą platformę. Wszyscy wychwalają Steama, każdy producent i wytwórnia, a nie zważają na to, że całe armie graczy plują na to i wolą już ściągnąć pirata. Czemu? Mógłbym opowiadać godzinę o tym, jak wyglądała moja walka z tą platformą, ale skrócę to w ten sposób. Oryginał gry dostałem w czwartek wieczorem, a przez przeciążone serwery, logowanie i błędy związane ze Steamem mogłem zagrać w niego dopiero w sobotę. Skoro ktoś zamawia grę przedpremierowo i płaci za to, to nie po to, by zagrać w nią później niż ludzie, którzy ściągnęli pirata. Tym pesymistycznym akcentem kończę kolejną recenzję. Zapraszam do oglądania i subskrybowania kanału. Zachęcam też do dodawania nas na Facebooku. Link jest poniżej oraz odwiedzenia zły brat bliźniak kropka p l oraz recenzji gameplayów mister Devil. Link także jest poniżej. Do zobaczenia.